Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Snow i kontynuujemy naszą przygodę w Silent Hill. W poprzednim odcinku dotarliśmy w końcu do więzienia, z którego musimy wydostać zastępcę szeryfa. O ile dobrze pamiętam, miał na imię Wheeler. No i zobaczymy, jak to się dzisiaj potoczy. Mam nadzieję, że w tym odcinku uda nam się go w końcu wydostać. Tak, tutaj ostatnio byliśmy. Roślinki. Sprawdzałem tu pomieszczenie? Aha, tak, sprawdzałem. Klucze, klucze, nic nie ma. Dobra, Alex, przestań się tam patrzeć. I zobaczymy, czy ta brama się za nami zamknie. No, tu niestety popsute jest, ale tu już widzę, że możemy rozwalić. Uuu. Ta siekiera jest lepsza. Przynajmniej nie trzeba się tak męczyć. Apteczka, pokój odwiedzin. Coś jeszcze tutaj na półkach nie ma. Dobra, ta brama się nie zamyka. Mhm. Przedwcześnie się cieszyłem. <laughs> I droga ucieczki została nam odgrodzona. Nie, nie. Aha, może tu. Siup. Przeskakujemy. Nic tu... O, coś leży. Notatka więźnia. No, taka rzeczywistość więzienna. Dobra, wiemy, że jakiś Dave tutaj siedział w więzieniu. Okej, co tutaj leży? Bardziej mnie interesowały te kamery.
No niestety nie wróciłeś, nie wróciłeś. O, coś tam wisi. Co tutaj mamy? O Boże. Jakie to rozległe. Zakładam, że nie będziemy mieli dostępu do wszystkich pomieszczeń. Ale to i tak. <laughs> Kolejne piętro. Są tylko dwa. A, czyli mam nadzieję, że po drodze będzie gdzieś jakiś save point. Coś na ziemi. Jakaś amunicja. O, coś jeszcze tutaj? Nie. Przeładowane. Pierwszy, kto się nawinie, dostanie kulkę z karabinu, bo chcę go wypróbować. Tutaj możemy wejść? Możemy. Health drink. Czy gra chce nam powiedzieć, że czeka nas walka z bossem? Bezpieczniki, przełączniki. Coś jeszcze tutaj ciekawego jest? Nie. Dobra, to nie pozostaje nam nic innego, jak iść na górę. Halo? Przychodzę w pokoju. Proszę się... Słyszę jakieś krzyki. Tutaj nie możemy się dostać. Nie. Przełącznika nigdzie tu nie ma. Nie ma. Nie. Coś bardzo ciężkiego tam jest. Tam chyba widziałem światełko. Albo mi się zdawało. Dobra, Alex, przeskocz. Dziękuję ci bardzo. Co tutaj mamy? Monitory. Ty, smarkaczu, co robisz w więzieniu? Co, już? Nie możemy? Nie możemy więcej? Dobra, tu jest przełącznik. Jakieś klucze, coś. Jeszcze się tutaj patrzysz. Czyli zapewne w przyszłości będziemy musieli naprawić ten cały panel. Dobra, pociągnijmy za dźwigienkę. I gdzie się nam otworzyło? Tutaj, dobra.
Halo? Ohohohohohohohoho. Mówiłem. Pytanie, czy uda mi się headshota walnąć. Udało. Ty mi tutaj nie unikaj moich ciosów. A te twoje uniki tak się na nic nie zdają. Tylko skaczesz jak małpa. Jasny gwint, ale wytrzymały. No, wreszcie. A dziabnął nas? Nie, nie dziabnął. Szkoda, że nie możemy za... Po co ci maska tlenowa? Szkoda, że nie możemy lutować ich zwłok. Ale cieszę się. Zasadziłem pierwszego headshota w tej grze. Cieszy mnie również to, że headshot oznacza śmierć. Przeładuj. I wyciągamy nóż. Halo? Gdzie my to jesteśmy? Cele, cele. Tutaj po prawej mamy schody. Dobra. Do tej celi możemy wejść. Co my tu mamy? Gazeta. Czyżby mieszkańcy Shepherd's Glen i Silent Hill nie żyli ze sobą w zgodzie? O, co tu jest napisane? Kapitan Kodrak? Nie patrz się na tą gazetę. Okej. A ja się tak w ogóle zastanawiam, jaką rolę w tym wszystkim odegra ta kobieta, którą spotkaliśmy właśnie w ratuszu, która nas wyprosiła, bo ponoć miała coś ważnego do załatwienia. <laughs> Piekło tutaj. Moso forever. Somewhere down there is your soul. Czy to programiści sobie jaja robią?
I'm Edma. Albo Edma. Dobra. Tutaj w celi? Please don't kill me. O, Snow. Coś o mnie. Time is up. Jasne. A tutaj? Noah's Viking Tool. U. Tego się nie spodziewałem. Dobra, skoro nie tędy, to ta dźwignia zapewne otworzy nam tę. No właśnie, tą bramę. Schody na dół. Gdzie one będą prowadziły? Jesteśmy gdzieś... Tak, no to jest ta klatka schodowa. Zejdziemy tutaj. Aha, no tak, tutaj nie byliśmy, byliśmy tylko tutaj. Dobra. Zgaszę latarkę. Od razu lepiej widać, jak ją zgaszę. Dobra, tutaj nic. Okej. Kolejna paczka amunicji. Gra coraz bardziej nas dozbraja. Nie podoba mi się to. Coś tutaj? Nie. To jest J czy T? Jafo. Too late. <laughs> Nie ma to jak zamiast szukać przyjaciela, szukać brata, czytamy sobie napisy na ścianach. Tutaj nie. Coś tu leży. To gdzie się strażnicy podzieli? Drink the evil. Jeszcze jakiś napis? I like pizza. No ja w sumie też. Tylko taką domowej roboty. Tam w ogóle zawalone.
Nie wiem, czyli tylko te drzwi nam pozostają. No dobra. Halo? Aha, te drzwi się za nami zamknęły. Uff. Już myślałem, że coś zaczyna nas atakować. Dobra. Tutaj nie możemy wejść. Oj, coś czuję, że za tymi drzwiami... Ktoś będzie na nas czekać. I tak w ogóle jak Holender nie włączyłem stopera. Dobra, będziemy na czuja nagrywać. Jeśli ten drugi nie włączy się do walki, to dam radę bez broni palnej. Dobra. Inteligencja przeciwników nie stoi tu na wysokim poziomie. Cały czas pchają się nam pod nóż. I po was. Przecież gdyby chcieli, to by mnie tymi łomami po prostu zaciukali. Ale nie, oni wolą stać, gapić się tylko na mnie. W sumie no nie będę na...
Good job. Now get me out of here.
Jasny
There's a switch over there.
Chłopie, serce mi przez ciebie stanęło na chwilę. Uff. Mówisz, że ten przełącznik... Mówisz później. Czy tam coś ciekawego leży w ogóle? Jak zgaszę latarkę, będzie lepiej widać? Nie za bardzo. Ej no chłopie, nie miałeś się tak źle, telewizja. Dobra, te drzwi nie. A możemy tu wejść? Sorry, ja muszę pozwiedzać. O, nie pozwiedzam sobie za dużo. No i co? Co mi powiesz ciekawego? Siemano. Brzydko się na mnie patrzysz. Dobra, dobra, wypuścimy cię. Nie płacz.
Hey, nice work back there. When this is over, I'm buying the first And then the second.
Can you walk?
Walk, run, fly. Shit, I may be a little slow, but whatever the hell it takes to get out of here, let's do it.
Where's Al?
He split us up when we got here. I heard him say something about taking a woman to solitary.
That's where we're going.
But we gotta get back to the guard station.
Got it. Come on.
O, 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 fucking shit.
You cuff him. I'll read him his rights.
<laughs> Chyba nie, chyba nie. Wiecie, co jest najdziwniejsze? Wsadzili go do celi i nie zabrali mu broni. No, jaka tu jest w tym logika? Z tego czy z tego, z tego czy z tego, tu, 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 tu. Ała! Ej, no chłopie, byś pomógł coś. O nie, ta broń nie jest na niego skuteczna. Mam nadzieję, że ten koleś jest
Let's try to open that gate.
nieśmiertelny.
Got it.
A jakim cudem ty znałeś kod? Już biegnie, no jasny gwint, nie no. Zawsze była jakaś kula u nogi, a teraz narwany koleś. Wiesz co? Biegnij sobie, jeśli zginiesz, mam to gdzieś. Ty się, Alex, na coś tutaj patrzyłeś, jak wbiegałeś. O, rysuneczek. Aha, dobra, masz szczęście, czekałeś na nas.
Man, what happened in here? Oh, now that's gross.
Co?
Alex, hit that switch.
Aha, o. Nie, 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 nie. Najpierw się wytłumaczysz. Atakowało mnie wielkie coś. Nie mogłeś strzelać? Nie masz amunicji? Dobra, coś tutaj jest ciekawego? Nie. Aha, my się wracamy teraz. Ale i tak nie będziemy mogli wejść do tego miejsca, gdzie był save point. Dobra, dobra. No posuń się. Cholera jasna. Dobra, biegniemy.
Let's try to find a way out of here.
No, gdzieś ty pobiegł?
Alex, it looks like I can control the gates for the entire prison from this panel. Yes, it works! Okay, we need to split up. Now here's what you do. Head across the catwalk to the locked bars on the far side. Now get out of here!
Aha, to ty mogłeś się tym bawić, a ja nie mogłem.
This is getting me nowhere. Forget this. I need to get going.
A, tylko chciałbym wiedzieć gdzie. On coś mówił, ale dialogi są tak strasznie cicho w tej grze. Dobra. Pójdziemy na czuja. Zakładam, że on będzie...
Hang tight, Alex. Let me unlock it for you.
Mhm.
There you go.
A jak pójdę tam na dół, to otworzysz mi? Jakim cudem jest... <laughs> Jakim cudem jest zamek zacięty? Blok A. Jak tu wygląda sytuacja? Dobra, tutaj mogą być przeciwnicy. Ktoś tu jest? Nie wygląda na to. Ale z sufitu może na...
Right and head through the doors on the other side.
Jezu, dobra, dobra, ja wiem, co mam robić. A, tu coś leży. Alex, tu, tu. Alex. Tu, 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 tu. No, nie podniesiesz listu? Dobra, to nie. Tutaj. Jasny gwint, przestraszyłem się tego kawałka betonu. O, zabierz tego health drinka. Tutaj nie... A, zapomniałem sprawdzać napisy. Something's happening. Farm team will always rule. Give it back. Beware of Hurricane Jane, czyli jak to się tam... O, tu coś wisi. Alex, dlaczego ty nagle... <laughs> Koks.
Ja nie rozumiem tego, że oni się tak skarżą. No. Ho, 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 ho. Ten chyba nie słuchał rozkazów. Przecież w końcu są w więzieniu, a nie na wakacjach w kurorcie. Nie, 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 nie. To ja zabiję ciebie. Oho. Drut kolczasty.
Give me a sec while I get the gate open. Damn, the gate didn't open? It must be damaged. You'll need to find another way. All right, I found another route. Got it. Okay, go down the stairs. I'll try to open the gate on the bottom floor.
Aha, tutaj po schodach mamy zejść. Ktoś tu nie lubi sprzeciwów. Jeszcze tak spływa na sam dół. Fuj. Dobra, tu jakiś wózeczek. Dzień dobry panu.
Stand by. I'll unlock it for you. Okay, now keep moving.
Ktoś tu jest? Nie.
Okay, I'm going to open the gate for you.
Tak, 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 cieszę.
You're breaking up. Must be interference.
O, o. Jest gwint! Dobra, po nim. O, jeez. Co? Jasny gwint. Nie ma napisów? O, jest.
Burns return. Help me please. Gonna hack you up. <laughs> Shower room. Nie, nie, nie. My chyba jesteśmy czyści. Dobra, ty tutaj gryziesz glebę. Dobra, tu nie możemy iść. Czyli jedyna droga tędy. Coś tu leży, nie? Jasny gwint. Oj tak, bo już wierzę, że tutaj nic na mnie nie wyskoczy. No, szczególnie, że radio się odzywa. Zapraszam, zapraszam. Shit, jest drugi. Ale na szczęście... O, nie, niszcz. Fuck. Fuck. Alex, dziękuję. Alex, wstawaj, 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 wstawaj. Dobra, już mogę go ciąć. Giń, poczwaro. Dziękuję. Dobra, jakoś strasznie nas nie uszkodziły. No i zdemolowały, zdemolowały. Skąd wy wyłazicie? Z każdej dziury. Przeklęte karaluchy. Jezu, jeszcze ktoś na osiedlu się drze, jakby nie wiadomo co się działo. To możemy rozwalić. Tutaj nie. Czyli wyciągamy tak. Siekierą rozwalamy mury. Co my mamy przed sobą? Boiler room. Czy my się stąd dostaniemy gdzieś? Tak, na schody. Dobra, przeciśnij się, Alex. Czy ja gdzieś po drodze znajdę jakiś save point? Dobra, tu sobie kabelki wiszą. Dobra, nie ma tutaj nic ciekawego. Ohohohoho, o wilku mowa. Tego nie możemy, nie możemy.
Dobra, siup, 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 siup. No, gro, proszę mi takich numerów nie robić. Nie mam pojęcia, ile już nagrywam, ale może być to coś około godziny. Tak więc zapiszę grę. Nie, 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 nie. Na innym slocie właśnie. Zapisało się? Zapisało się. No, tak więc w tym momencie ja się z wami pożegnam. Dziękuję wszystkim za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.